Także ostatnio grałem w nowsze wersje Minecrafta i istnieją w nich takie fajne wybuchające rzeczy, które można stawiać dosyć szybko i zrobią w pizdu dużo damage'a. Jeżeli interesujecie się Crystal PvP, to pewnie słyszeliście o takim gostku, który nazywa się Dr. Coconut, Dr. Dontnut, a Dr. Nut! No i właśnie ma taki serwer, na którym gra mała liczba osób, więc pomyślałem, że fajnie byłoby pozabijać parę z nich, więc wziąłem mojego kolegę i zaczynajmy.
Ej, stary, skoro ja tylko tepam, to może chodź tu do boksa. O, drzewo się do mnie tepa, stary.
Drzewo? Co jest?
Tak. A jednak accept, a...
Drzewo. Ej, idź, bo cię drzewo zabije. O kurde, mi się odpalił Discord przy przypadek drugi.
Trik, drzewo!
Co jest? Ja, ja mam prawie 500 spadów.
Stój, Eldes, Eldes, stój, stój, stój. Eldes, chciałem walnąć. O, nawet nie mogę. Chyba sobie... Nie wiem, co zrobiłem, wyłączyłem. To chodź może, stary, do boksa.
Klawiatura koledze nie działa.
To tepaj, tepaj do czegoś takiego.
No, jak kolega się kręcił, pamiętasz?
A, nie, było tak. Raz, dwa. A nie, jednak jest offline, to tylko raz. No dobra. Stary, nie męcz się, dobra? Nie męcz się. Co, ty masz jakiś problem, tak? No i tutaj wejść na przykład nie mogę, patrz. O.
Łapa. Kolega nie umie wejść w ścianę.
O, for real.
Patrz, ja ci mogę pokazać, ja na przykład umiem. Ja się nauczyłem tutaj cykać.
Widać.
No, bo musisz, patrz. Musisz kamerą ruszać jak najszybciej, bo ja jem.
<laughs> Głową, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
No bo inaczej ciebie wypycha. To jest taki... No push taki jakby.
Dobra, idź tam w dół.
Ale gościu.
Idź tam w dół.
Iść tam w dół?
Jest tu no push, czekaj, czekaj. Jest jak optimizer, jest tak. Ej, nie popatrz!
Nie, to on.
A to bomby.
Bombowo.
W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, słyszę kopanie.
Jestem.
Wiesz co, nie typajmy do boksa, bo jak on może jednak stawiać krystale, to ja nie lubię, tak. O, w dół znowu idzie. Cześć, koleżko! Fajnie się bawisz?
A to dostanie tak z pleców tak trochę. A jednak nie. A ja sam siebie padłem.
Stary, jestem tak
Debil.
<laughs> Cztery krystale tylko postawiłem, no. Jakaś kolego, otepa się po raz kolejny jakiś typ, bo to wiesz, misiaczek.
Ten sam i on jest odpalony jakby co. O, free krystale, dzięki.
A no, widziałem tego troszkę odpała, bo totemiki się zakładało, stary.
Ja mam jeszcze na 2 dni i ile? 2 dni i 30 minut. 23 minuty.
Dobra, stary, ja chcę jakąś super OP walkę. Gram! O, oj, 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 ale...
Lepiej.
<laughs> Grzybek, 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 ciota, grzybek.
Jaki grzybek?
Ja pod grzybem siedziałem.
Dobra.
Stary, graj na grzyba, to jest taki OP plan.
O.
No, nie ma go. <laughs> No to już chyba nie mogę grać na grzyba, wiesz? Tak lekko.
Zawsze możesz grać na grzyba, stary Franek na twojej stopie, zawsze będę cię pamiętać. Tepam dwójkę tepna. Dzień dobry, zabij tego koleskę, bo ty chciałeś Franek zbierać, nie? A tego też możesz zabić. O, już zniknął.
Marlow combo, Marlow combo.
<laughs> No to malo.
<laughs>
Chyba double tap wszedł za mocno.
Bo ja to ten popnąłem i dalej krystadowałem.
Szybko, bo tepam kolejnego.
Ej, nie!
Tepam, ciepam, ciepam, ciepam.
Czekaj, bo...
O, no, set, set. I to jeszcze ranga plus.
Nie, set, set. To jest ten, którego tepaliśmy parę razy, on ogarnia. Nie ma sensu się z nim bić chyba, wiesz? A nie, to nie on.
Do wody?
Ej, znowu wrócił ten jakiś Andreas.
Ej, ale ja go zabiłem!
Czy a on miał Ice Spy w nim.
To ja tak potrafię, ty! To ja tak potrafię? Chłopie, jakie to było ładne!
O.
Możemy tepać dalej. Czy ty zdechłeś?
O, kill off.
Nie, nie zdechłeś.
Tak.
Już myślałem, że ty zdechłeś po raz kolejny, nie?
<laughs> Tak.
O, ty, bo... O, jedynkach jest, z tego co mi się wydaje. Tak jest w jedynkach. O, nie ma.
Chyba go nie ma w jedynkach, wiesz.
Chyba go już nie ma. O nie. O no, browaniść.
Ale nie, bo... Ale on Persejsisa wykorzystał tego, wiesz.
Właśnie, ja bym Proximity Chata zainstalował, jakby się dało na Lunarze i bym pogadał z nimi.
Fong. Fong. A ja mam.
Masz Proximity Chata na Lunarze?
Ja mam. Miałem.
No to ej, to instalujemy. I Sigma, ale to później. Trójkę tepnąłem, trójkę tepnąłem, trójkę tepnąłem, trójkę tepnąłem. Ej, pój ten totem pasta, you monkey. O,
Ej, obiad.
Tepam jeszcze raz tego Don Toretto, jeszcze raz tamtych, więc jakby... Nie, hitnąłem go, nie zdążyli się tepnąć. Jeden się tepnął. Leży jeden z kibili.
Torrentu!
Ja bym że wysadził chłopie. I właściwie tamtego, chociaż on miał jedynki, to taki plus mógłby być. Ile ludzi?
Ej, tak, ja ci powiem tak, ja ci powiem tak, Diaks nie obchodzi nas, że jeśli prot 1, jeśli prot 4, to okej, to nas obchodzi, bo do Stasza, ale mój kill, bo ty już go zabiłeś.
A nie, bo offline, szkoda. Don Toretto. <laughs> To nie ten Don Toretto, to ten.
Uuu, doktor to... Ej, bo to on.
No Don Toretto, no, co? On mnie bije! No. <laughs> Mi się tak zrobiło, jak nie tak miało się zrobić i daj to.
Pierdolę. <laughs> To kim ja? <laughs> Nie ma itemków, wiem.
<laughs>
<laughs> Czekaj, zaraz nie będzie itemów chyba, jak tak będziemy w niego w dwójkę iść, wiesz?
No i dobrze, właśnie.
O, kobla ma na... Ej, on ma kobla!
Jezus Maria. Dół, dół, dół. Gdzie on jest? Tutaj. Tak.
Dał, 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 dał.
No nie kop się!
Dildo.
Nie no, on robi najgorszego i to jeszcze nie grzyba nawet. On po prostu robi. Podkopkę robi, pa debil. Łap. Kolego anchorka nad głową.
No, próbujesz wolno krystalować i ty kurwa znowu spamisz tu.
<laughs> No to jest wolno!
Zabiłem i wysadziłem itemy wszystkie.
<laughs> No, chłop potrzebnie ten. Ja, no.
No bo się sam postawił.
No tak, a mi się same krystale niszczą, wiesz, bo ja mam cheaty i one mi się same niszczą, więc wiesz, tak, ja nie, na to nie wpływam.
To niech oni naprawią to.
Trójkę tepnąłem.
Oh yeah.
Jak coś idziesz wysadzać, tak powiem. Wysadzaj, wysadzaj, wysadzaj.
Bum bum.
To nie Ryszard, tu się tyle tepa. Emil Trąbka w secie. To nie Ryszard w secie.
Ej, ty na tamtego, albo nie, ja na tamtego, ty na tego, okej?
<laughs> A tamten nie przypadkiem jedynki? Nie, nie ten?
A ten nie jest jedynką? Przypadkiem, którego ty bijesz?
Nie, ten jest 4-3. Ma tylko klatę jedynkę ewentualnie.
Dobra, ale ten przynajmniej... Ale to nie Ryszard przynajmniej umie wysadzać, co nie?
Emil Trąbka stary, ja go robię na swim PvP, ja sobie pływam. Taka essa.
Na seks PvP go robisz?
Nie, na swim PvP. Ten potem mu popnął od perły. Zabiłem, zabiłem.
Ej, on chyba... Co on zrobił? Dobra, on sam siebie wysadził, mam go, jakie miał itemy?
Kto?
A, jedynki. Ale on dobrze nawet grał, więc...
Mój miał 4-3, mój miał 4-3, więc sigma.
Ale miał kill of mending Fortuna 3 Efficiency 4, ja taki chyba celowałem, wiesz? <laughs> Możliwe, że mój.
Toma! Jakiegoś popu coś tam. Chodź tu, chodź tu, Toma tepłem!
<laughs>
Toma, Toma! Set, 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 poped, poped, poped!
Lautier 4, Lautier 4.
Jakiś poped! No właśnie mi tier taker przestał jakoś tier takerować. O, jakiś inny. Tom and Jerry? Lego. Jadejum, jakie to było bliskie. A zabawne nie jest.
Nie. Zabiłem go. Nie, no debilu, prawie wysadziłeś item.
<laughs> Dobra, mam refleks, nie? Drugi set. Znikowany, 3 sety.
Tylko...
Niech oni się pobiją.
Jak to 3, jak 2.
3 sety. Ja tepnę jeszcze dwójkę. Ty gonisz jednego. Oni się biją, dobra. Mają mnie w dupie. Ja sobie popatrzę. Ten dobra, odpał zdech, odpał zdech, odpał zdech, odpał zdech.
Ale Sigma. Sigma, Sigma. Ty zdech.
Nie.
Okej, to dobrze.
Nie, nie zdech, nie, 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 nie zdech, nie zdech, sojusz mają. Pomóż mi.
Chodź, idę w... Czekaj, bo jestem w cave'ie.
Nie, to... Bo tepnął kolegę!
Jestem w cave.
Tepnął kolegę, chodź tu. Jestem w Water Cave. Netherite'owe coś ma chyba. I ma miecz, który bije od cholery.
Gdzie wy jesteście? Czekaj, widzę was.
Ej, SzokoBonsik, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Gdzie? Nie, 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 on mnie zboksował z anchorami.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł. Chodź, widzisz, chodź, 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 tu, tu, tu. Tutaj, tu, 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 na dół, na dół, na dół, cały czas na dół.
No, idzie.
Patrz, patrz, jakie to jest duże. Chodź. Patrz. Cały czas. Czekaj, chodź tu szybko.
Totemy, dobra, S.
Bedwars skill, gościu. Bedwars skill. Są tu, są tu, są tu, chodź.
Helma. Co robimy? Nie, we dwójkę możemy się w nich bić. We dwójkę możemy się w nich bić. Nie, to są odpaleńcy! Słyszysz to?
Zdechłem.
Dobra, no to co, papa, papa, giniemy. Dobra, need to fight back. Zdech, jeden zdech, zabiłem jednego.
Nice. Jeśli zabijesz drugiego.
Ja te, ale perły zamiast totemu zaklipowałem.
No, szkoda.
I need a sword.
No jest to znowu ty.
Can you
What?
I need sword. Do you have sword?
Czy ja mam chyba miecz, ja mam miecz chyba.
Can you grab that, please? Like... A sword, on mówi sword.
Ej, tu jest ten typ.
Jak głuchy jest.
Sword. Oh my god.
Ej.
Why this panda, bro? This panda is so annoying.
Bro, he has out of totem, so like, yeah.
This fucking terrorist panda, bro.
<laughs> O, kurwa.
Ja go rozpierdolę, ja mu dam miecz, ale go rozpierdolę. Okej, <laughs> you're not Steve. <laughs> I didn't know what to do.